No i proszę, gotowe.
Czy będę kiedyś prawdziwym chłopcem?
Kiedyś pewnie tak, pajacyku. Kiedyś.
Nie mogę już dłużej czekać, tato. Muszę mieć ciało i kości.
Boże, ej, Pinokio, co ty robisz?
Muszę pochłonąć twoją duszę, by stać się prawdziwym chłopcem.
O Boże, gdzie jest ta wróżka? Wróżko, zabierz stąd tę nawiedzoną marionetkę. To zło! Stał się złem wcielonym. Jezu Chryste, Panie Najwyższy, ocal mą duszę. O Panie, gdzie pudełko zapałek, gdy jest potrzebne? Błagam, spal tę kukłę, o Boże!